Trenerze, przegrana pięć do zera, chyba mogliście się spodziewać, że to będzie dla was ciężki mecz, ale pewnie też żywiliście jakieś nadzieje, że jednak powalczycie ze Starem, a tu już bramka stracona w pierwszej minucie, później opór z waszej strony, jakby nie patrzeć, no nie tak prosto przychodziło zdobywanie kolejnych bramek Starowi. Czy jesteście w jakimś stopniu z tego spotkania zadowoleni?
To znaczy na pewno wiedzieliśmy, w którym miejscu jesteśmy my, w którym jest Star, tak? No, Star jest jedną nogą tak naprawdę w trzeciej lidze. My budujemy drużynę. No na pewno szkoda tych bramek w pierwszych minutach, bo zarówno w pierwszej połowie, jak i w drugiej. No to była tak naprawdę pierwsza minuta meczu. Na pewno to podcina trochę skrzydła. No wydaje mi się, że no zadowoleni możemy być pod tym względem, że pierwszy skład to około dwudziestu, średnia wieku około dwadzieścia lat, więc no, na przyszłość myślę, że to będzie rokowało dobrze. No a taka wysoka porażka jednak trochę smuci, martwi i jest no, dużo jeszcze do, do naprawy z naszej strony.
Chyba pozytywem jest to, że zdobyliście punkty w tej rundzie, wygrana ze Spartą Kazimierza Wielka, czyli jakby nie patrzeć bezpośrednim rywalem do walki o utrzymanie. Czy właśnie celujecie w zdobywanie punktów z drużynami z dołu tabeli?
No zdecydowanie tak. No tutaj, tak jak pan powiedział, no, jeśli tu o punkty chodzi, to na pewno nie tylko nam będzie ciężko, tylko większości drużyn w tej lidze. Natomiast my będziemy w tych punkty próbować zbierać, tak? Sparta Kazimierza Wielka myślę, że jest do wyprzedzenia. Będziemy robić wszystko, żeby się utrzymać w tej lidze.
Star wygrywa pięć do zera z Nidą Pińczów. Taki wynik w sumie jest dość zgodny z oczekiwaniami. Wszyscy tu spodziewali się wysokiego rezultatu, wysokiej wygranej Staru. Z jednej strony można być zadowolonym na pewno z kompletu punktów, dość wysokiego wyniku, ale chyba taka doza niesmaku pozostała. Mógł ten wynik być lepszy i też gra mogła wyglądać trochę dynamiczniej.
Tak, tak jak powiedziałeś, Marcin, że na pewno spodziewaliśmy się, że tutaj, że to wynik będzie na pewno zwycięski. Wiadomo, tylko nie wiadomo w jakich rozmiarach. Może tutaj bym, bym ten wynik z pięć zero przyjął spokojniej, to nie, nie, nie przesadzałbym tutaj, żeby mieć jakieś jeszcze wyższe oczekiwania w stosunku do wyniku, jednak na pewno jakiś niedosyt, jeżeli chodzi o naszą, naszą grę w pierwszej połowie szczególnie. Zabrakło mi takiej troszeczkę jakości, troszeczkę takiego większej kultury gry. No cóż, biorę to na karp jeszcze, że drużyna jest od niedawna, drugi raz jesteśmy na, na, na boisku trawiastym tutaj naszym i, i jeszcze, jeszcze te, te, te płyty, płyty są takie troszkę nierówne. No nie ma też wpadać w jakiś, jakąś, jakąś panikę. No wygraliśmy pięć zero, trzeba się z tego cieszyć. Dopisujemy trzy punkty. Wiadomo, że teraz też mamy kolejny wyjazd z teoretycznie przeciwnikiem łatwym, jednak na pewno w Kunowie to będzie ten mecz zdecydowanie o, o trudniejszym wymiarze gatunkowym.
Z jednej strony mecz w Kunowie rzeczywiście spodziewamy się, że może być nieco trudniejszy, ale z drugiej strony chyba ten terminarz no, nie rysuje się jakoś tak teraz dramatycznie dla Staru. To spotkanie, które może wzbudzić większą ciekawość kibiców, to na pewno mecz domowy z Granatem, który już niedługo, a to jakby nie patrzeć wicelider i lokalne derby.
Tak, to, to, to na pewno ten, ten, ten mecz wzbudzi duże zainteresowanie, myślę, że zarówno wśród zawodników, jak i wśród kibiców. E, Oczywiście nie, nie zapominamy o, o meczu ze Stalą Kunów, bo punktów nie dopisujemy, trzeba tam pojechać i ten mecz wygrać. A o Granacie na pewno będziemy myśleć o po meczu ze Stalą Kunów. Zdaję sobie sprawę, że tutaj też w kwietniu czeka nas troszeczkę więcej meczów, bo jest mecz przełożony z Neptunem Końskiej, Końskiej jest Puchar Polski z Morawią, także zaczną się też, zacznie się granie środowe, ale mam szeroką kadrę i, i też nie ukrywam, że dużo tutaj zawodników też czeka na swoją szansę. Ta rywalizacja, myślę, że jak najbardziej wzmocni jeszcze jakość naszej gry.
Ta szeroka kadra to chyba coś, co mocno ułatwia teraz Starowi taką ciągłość dobrej gry. Zmiany w drugiej połowie w sześćdziesiątej minucie, aż pięć zmian w zespole Staru i widać było tą odrobinę świeżości na boisku. Ci zawodnicy, którzy pojawiają się, chyba można powiedzieć, że naprawdę zapewniają dobrą jakość.
Zgadza się, to, to, e, zawodnicy, którzy są na, na rezerwie, nie są gorsi od tych, którzy, którzy grają w podstawowym składzie. E, I nie ukrywam, że te, te zmiany są też podyktowane tym, że czasami potrzebujemy też, też żeby ta, żeby ta gra nie, nie straciła tempa. Myślę, że myślę, że w dużym, w dużym przypadku jest to tak, że ta, ta pierwsza, pierwsza grupa zawodników, powiedzmy to tak kolokwialnie, potrafi też dosyć mocno zmęczyć przeciwnika i teoretycznie ci rezerwowi jeszcze, jeszcze dokładają swoje tempo gry i to naprawdę dzisiaj to widać było już diametralną różnicę na, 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 na tle Nidy Pińczów.